Szanowni Państwo, inwestycje drogowe w 2024 roku. Jeżeli chodzi o inwestycje drogowe w 2024 roku, jeżeli chodzi o budowę, to zrealizowana została ulica Sosnowa wraz ze zjazdami oraz budowa kanalizacji deszczowej w tej ulicy i oświetlenia. W zakres inwestycji wchodziła budowa kanalizacji deszczowej o średnicy 250 i 200, o łącznej długości 400 metrów, ustawienie 37 sztuk studni rewizyjnych i ściekowych, budowa oświetlenia ulicznego na długości 530 metrów, ustawienie 16 sztuk słupów oświetleniowych wraz z oprawami, przebudowa nawierzchni ulicy Sosnowej polegająca na sfrezowaniu istniejącej nawierzchni bitumicznej, regulacji istniejących studzienek, uzbrojenia terenu, wykonaniu nowej podbudowy, wykonaniu nowej nawierzchni bitumicznej na łącznej powierzchni 1812 m2, wykonanie zjazdów, chodników z kostki brukowej o łącznej powierzchni 1134 m2. Wykonawcą tego zadania była firma z Gostynina, BMB Budownictwo. Umowa podpisana była 5 marca 2024 roku. Termin umowny na realizację tego przedsięwzięcia był określony na 5 września 2024. Umowa została zrealizowana 14 października 2024. Kwota, która była wpisana do umowy, to 1 732 500. Wypłacone zostało 1 625 096,68 zł, dokładnie w wyniku potrącenia kary umownej w wysokości 107 403,32 zł. Zadanie było dofinansowane z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie 1 265 341,96 zł. Jeżeli chodzi o realizację czy budowę, to tylko ta ulica, natomiast wykonane były jeszcze projekty budowlane dla remontu drogi gminnej ulicy Wspólnej. W dniu 15 lutego 2024 roku podpisano umowę z biurem projektowym Holbud na opracowanie dokumentacji projektowej. Termin wykonania był określony na 15 grudnia. Dokumentacja została wykonana w terminie i kosztowała 15 990 zł. Kolejna ulica, która była projektowana, to 18 kwietnia 2024 roku podpisano umowę również z biurem Holbud na wykonanie, opracowanie dokumentacji projektowej dla ulicy Moniuszki.
wraz z budową kanalizacji deszczowej, wymianą istniejącej sieci kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej wraz z przyłączami. Termin wykonania dokumentacji po zawartych aneksach to 15 września 2025. Koszt opracowania dokumentacji w zakresie robót drogowych 55 350 i w zakresie robót sanitarnych 14 760 zł. Następnie mamy projekt dla przebudowy drogi gminnej ulicy Mickiewicza. W dniu 26 kwietnia 2024 roku podpisano umowę z pracownią projektową Elan Pro z Rokietnicy na opracowanie dokumentacji projektowej. Termin wykonania dokumentacji po zawartym aneksie to 30 kwietnia 2025. Koszt opracowania dokumentacji w zakresie robót drogowych 66 420, w zakresie robót sanitarnych 16 236. Następnie remont drogi gminnej Polskiego Czerwonego Krzyża. W dniu 28 marca podpisano umowę z biurem projektowym Holbud na opracowanie dokumentacji projektowej. Termin wykonania dokumentacji 15 grudnia 2024 roku. Dokumentacja została wykonana w terminie. Koszt opracowania dokumentacji wyniósł 29 520. Następnie rozbudowa drogi gminnej ulicy Zazamcze na odcinku od ulicy Targowej do ulicy Dybanka. Tutaj umowa została podpisana 26 kwietnia 2024 roku. Podpisano umowę z biurem projektowym Holbud na opracowanie koncepcji. Termin wykonania koncepcji 15 grudnia 2024. Koszt opracowania koncepcji wyniósł 29 200 zł i została ona wykonana w terminie. I to są zadania, które były realizowane w 2024 roku w zakresie dróg. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie naczelniku. Czy ktoś z państwa ma jeszcze zadać pytanie? Jeżeli nie ma pytań, w takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.